Tajemnice różańcowe z Maryją. Czyta Bernadeta Grabowska. Nawiedzenie. Babcia od kilku dni nie czuła się dobrze. Niespodziewanie w dniu wizyty u specjalisty straciła przytomność i trafiła do szpitala. Miriam i Janek dowiedzieli się o wszystkim, kiedy wrócili ze szkoły. Mama biegała po domu, szukając dokumentacji lekarskiej babci. Dziadzio kompletował drobiazgi potrzebne do szpitala. Atmosfera w domu była napięta, każdy był zajęty działaniem. Miriam i Janek też chcieli coś zrobić, żeby pomóc. Nie wiedzieli jednak, jak odnaleźć się w nowej sytuacji. Mamo, mamo, zaczęła nieśmiało dziewczynka, może ja... Kochanie, nie teraz, poczekaj, usłyszała. Janek, nie dając za wygraną, drążył dalej. Dziadku, a może pojedziemy z wami do szpitala? Bardzo chcemy. Staruszek podrapał się po głowie. Nie wiem, jest późno, a wy dopiero wróciliście ze szkoły. Prosimy, chcemy odwiedzić babcię, powiedzieli jednocześnie. Oczywiście, ale... Dziadek nie dokończył, bo dźwięk telefonu przerwał rozmowę. To ze szpitala. Odbiorę, dodał zdenerwowany. Tak, tak to ja. Oczywiście, już jadę. Już jedziemy. Usiadł na krześle i podparł się. Dzwonili ze szpitala. Stan babci się pogorszył. Prosili, żeby przyjechać jak najszybciej. Cała rodzina trwała w ciszy. Nie stójmy tak, ale pomódlmy się. Mocno wierzę w pomoc Pana Jezusa i Jego Matki. W Piśmie Świętym czytamy, ci, co zaufali Panu, odzyskują siły. Tak więc ufam, że mimo trudności Pan Bóg nas prowadzi. Dokończył swoją myśl dziadek. W szpitalu trwali przy łóżku babci kilka godzin. Kiedy dziadzio wyszedł na chwilę, dzieci spostrzegły, że nie są same. Przy łóżku czuwała Maryja. Była ubrana w białą szatę i blado-niebieski płaszcz. Uśmiechała się i delikatnie głaskała babcię po policzku. Zapłakane oczy Miriam spojrzały na nią z nadzieją. Maryjo, ty przyszłaś do nas? Wyszeptała. Kochane dzieci, przyszłam, bo was kocham. Nie bójcie się. Chcę wam powiedzieć, że czasem to, co nas dotyka, jest po ludzku trudne, a nawet nie do zniesienia. Z perspektywy Bożej wygląda to jednak zawsze inaczej. Babcia powróci do zdrowia. Wasza modlitwa jej pomogła. Pamiętajcie, że pragnę was często nawiedzać, tak jak kiedyś moją kuzynkę Elżbietę. Nie ma dla mnie zbyt długiej drogi czy zbyt trudnej sprawy. Chcę być z wami zarówno w dobrych, jak i w tych trudniejszych chwilach.
Ofiarujcie mi swoje życie, a ja będę wam pomagać w codzienności. Maryja nagle zniknęła, a Miriam i Janek złapali się za ręce. Kiedy do sali wszedł dziadzio, babcia niespodziewanie otworzyła oczy. Spojrzała na wnuki i lekko się uśmiechnęła. Miałam piękny sen, kochani. Śniła mi się Maryja. Zastanów się, czy w chwilach trudności i radości, które cię spotykają, kierujesz swoje myśli ku Bogu? Czy prosisz o obecność Matki Bożej, najlepszej pośredniczki, pocieszycielki i orędowniczki?